Beam bada boom, Mister Worldwide when I step up in the room, Dale. And today I want to ask you.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w A S M R-owej wersji odcinka. Będziemy mówić na gorąco o serii D R X versus Gen G. No i moi drodzy, czego my właśnie doświadczyliśmy? To jest jeden z największych, jak nie największy upset w historii Worldsów. D R X, podkreślę to, D R X, drużyna, która nie wygrała żadnego meczu w regular splicie w Summerze na drużynę z top pięć, osiągając tym samym top sześć i odpadając w playoffach w pierwszej rundzie versus Liiv Sandbox, odpadając wynikiem trzy jeden, odpadając w bardzo przekonującym stylu, w takim sensie, że przekonali mnie do tego, że powinni kurwa odpaść. Wchodzą nagle z gauntletu do Worldsów jako czwarty seed, wygrywają swoją grupę w play-inach, wygrywają swoją grupę w main stage'u, wygrywają ćwierćfinał na E D G w dobrym stylu, ale też w stylu ciekawym, no bo mieliśmy, wiecie, dużo Ashe i na A D carry, i na supporcie, mieliśmy Heimerdingery, więc spodziewałem się, że to mógł być taki trochę one hit wonder, że raz im siadło, a teraz po prostu kolejna drużyna się zaadaptuje. Już nie będzie tak łatwo. Niemniej jednak na nich się kurwa nie da zaadaptować. Oni są po prostu za dobrzy. I Zeka, który do tej pory grał tylko, wiecie, Sylas, Azir, Akali, praktycznie tylko te trzy piki, nagle wyciąga w tej serii Ahri, nagle wyciąga w tej serii Galio i nimi totalnie wywozi. Zauważmy pewną rzecz, jeśli oglądaliście tę serię, to tam, może poza botlane'em, indywidualnie był absolutny wywóz. Doran przecież ginął solo bolo na Kingena. Pyosik zagrał dziesięć razy lepsze zawody niż Peanut. Zresztą umówmy się, to nie jest turniej Peanuta. Peanut wyglądał blado, Peanut wyglądał bezbarwnie i po prostu był jednym ze słabszych dżunglerów z tych dżunglerów, którzy się dostali do fazy pucharowej. Dodatkowo Chovy, legenda koreańskiej sceny, bardzo hypowany zawodnik, nie istniał. On w zasadzie autentycznie w tych grach nie istniał. Oczywiście całe Gen G istniało w gierce numer jeden, która wydawała mi się być takim statementem, jeśli chodzi o makro, jeśli chodzi o poziom skoordynowania drużynowego, że w zasadzie myślałem, że już jest trochę po frytach, że ta seria nie dostarczy nam żadnych większych emocji, szczególnie, że w drugiej gierce było podobnie. Co prawda gierka była dosyć wolna, ale Gen G kontrolowało early game i pamiętam, że miałem taki moment oglądając z moim tutaj ukochanym montażystą. Tak chwilę sobie pogadaliśmy, była jakaś minuta piętnasta i gold był w zasadzie na even, nagle mamy minutę szesnastą i Gen G prowadzi dwa koła w goldzie. Tak to mniej więcej wyglądało. Samymi rotacjami po mapie, samym makro powiększali swoją przewagę w złocie, a w zasadzie nawet nie powiększali, a w zasadzie ją wytwarzali w danym momencie. Potem natomiast mieliśmy jednego smoka piekielnego dla D R X, drugiego smoka i ostatecznie przerodziło się to w Soula, w Eldera, No to było po prostu niesamowite, niesamowite widowisko i D R X było lepiej fajtującą drużyną niż gen.G. Mówiłem o tym, że D R X będzie raczej lepsze w early game'ie i było w gierce numer trzy i w gierce numer cztery. Uważam, że zagrali clean, szczególnie gierka numer trzy, no to był po prostu stomp, to był stomp. Gierki jeden i trzy to były stompy w dwie różne strony. Pierwsza była dla gen.G, druga była dla D R X. D R X naprawdę świetnie sobie radziło w mid to late game. Grali bardzo dobre makro, a już w gierce czwartej w zasadzie makro gen.G opuściło czat. Oni <laughs> autentycznie przestali grać w komputer. I jest to zaskakujące i niesamowite poniekąd, bo no tak jak wiecie, no jestem fanem L C K i oglądałem masę, masę meczów gen.G i naprawdę pod względem poziomu, pod względem gameplayu, pod względem koordynacji i kreatywności na Summoner's Rift ci goście nie mieli sobie równych, absolutnie. Byłem przekonany, że oni przestąpują te Worldsy, autentycznie przestąpują. Oczywiście miałem pewne znaki zapytania odnośnie tego, jak sobie poradzą na ekipy chińskie, no bo trudno jest porównać dwa regiony, póki faktycznie nie zmierzą się ze sobą w bezpośrednim starciu. Niemniej jednak gen.G było dla mnie murowanym faworytem. No i tak, początek group stage'u słaby, naprawdę słaby, naprawdę marny, ale potem zaczęli bounce backować, wygrali grupę. Potem ćwierćfinał, banger seria na Damwon Kia, ale Damwon tak naprawdę nie wywalając dwukrotnie Yuumi, trochę sobie tę serię strollowało. No ale bez Yuumi i tak wygrali jedną mapę, ostatecznie wygrali serię. Zasłużenie czy niezasłużenie, głupota Damwon, że zostawili Yuumi, gen.G to po prostu skrupulatnie wykorzystało. Tutaj natomiast gierka pierwsza, spodziewałem się statementu i D R X zamknęło mi mordę. Nie wierzyłem, że oni są w stanie to wygrać. Obstawiałem trzy dwa dla gen.G. Spodziewałem się, że gen.G może trochę czołkować i że to może być generalnie banger seria, ale nie spodziewałem się, że D R X to wygra. W najśmielszych marzeniach, snach, oczekiwaniach nie powiedziałbym, że D R X to wygra. To po prostu jakoś się nie kleiło, nie zgadzało. To musiałby być jakiś błąd w Matrixie. Okazuje się, że kurwa, to nie jest błąd w Matrixie, to jest rzeczywistość, w której żyjemy. D R X wygrywa trzy jeden na mistrzów Korei. Na takie tuzy tej gry jak Ruler, Chovy, Lehends, Peanut czy nawet Doran. Chociaż umówmy się, Doran i Peanut akurat zagrali naprawdę, naprawdę słaby turniej. Ale i Chovy zagrał trochę poniżej oczekiwań, szczególnie tę serię i w gierce numer cztery widać było, że po prostu presja uderzyła do jego głowy. Zrobił dwa tak dziwne flasze, że można było się oglądając to tylko łapać za głowę. Inna reakcja nie miała tutaj prawa bytu. Natomiast co do samego D R X, Zeka jest według mnie na ten moment absolutnym M V P turnieju. Ten gość poczynił tak postępy od playoffów L C K do tego miejsca, w którym jesteśmy, do półfinałów Worldsów, że to po prostu się nie mieści w głowie. Nie widziałem tak dużego improvementu w tak krótkim czasie chyba nigdy, a oglądam tę grę już od prawie dziesięciu lat. Pyosik, jungler, którego uważałem za totalnego gówniaka, jakiś przeciętniak, C-tierowy jungler i czasem wydawało się, że jest naprawdę zajebisty i gra świetną jedną gierkę, żeby drugą totalnie strollować i nic nie robić. Był znakomity. Zagrał dwa razy Kindred, wywiózł. Kindred super siedzi w czempiony jak Graves czy Viego. Szczególnie jeśli się zastanowicie, no to przecież Viego trochę traci potencjał do swoich resetów, a ta postać jest wokół tego zbudowana, jeśli Kindred rzuci swoją erkę. Meta Pyosikowi siedzi i on to po prostu wykorzystuje. No gra jak z nut. Typ jest niesamowity. Deft i Beryl? Świetne duo. Beryl absolutnie zaskakuje. Zostawiają mu R pięć supporta, bo tu sobie wyciągnie Sorakę, tu Brauma, tu jeszcze chuj wie co on wymyśli. Gość jest przepotężny i gra innym stylem niż jeszcze rok czy dwa lata temu, ale on się w tym stylu świetnie odnajduje i robi ogromną różnicę dla swojej drużyny. Deft jest takim po prostu nie aż tak wyróżniającym się, ale znakomitym, stabilnym punktem i on po prostu wkłada obrażenia i strzela. No i moi drodzy, to jest pierwszy finał dla Defta. Pierwszy w historii jego kariery. Grał od dwa tysiące trzynastego, nigdy tego nie zrobił. I chyba nikt by się nie spodziewał przed tymi Worldsami, że zrobi to w tym roku z tą drużyną. Drużyną, która nie wygrała żadnej best of trójki, żadnej best of piątki w Summer Regular Splicie L C K na drużynę z top pięć. Niesamowita historia. No i do tego jeszcze to wszystko domyka Kingen. Kingen, który ma Champion Ocean. On zagra i Ornem, i Sejuani, i kurwa Fiorą, Camille, wszystkim. I zagra świetnie. Gość jest super stabilny, zagrał znacznie lepszą serię od Dorana i to tak, i to tak, wiecie, bez podjazdu. No i naprawdę gra też dobre teamfighty, zagrał dobrze Gragasem, zagrał dobrze Ornem, to się wszystko po prostu kleiło. D R X jako kolektyw grało świetne fighty, świetne makro, super wykorzystywali Baron Power Buffy. Nie wiem, tę ekipę można po prostu tylko chwalić. No i czapki z głów dla tego, co osiągnęli. Czarny koń z krwi i kości i nagle ten czarny koń pojawia się w finale Worldsów. Dodatkowo nigdy wcześniej czwarty seed z jakiegoś regionu nie miał szansy wygrania Worldsów. Nigdy wcześniej. W dwa tysiące siedemnastym trzeci seed, jakim było Samsung, wygrał Worldsy. Ale to był trzeci seed, a nie czwarty. Nie czwarty. Czwarty, czyli drużyna, która musiała wbić się do tego turnieju z play-inów. Niesamowita historia. Prawdopodobnie nawet żadna drużyna z play-inów nie zaszła tak wysoko. Mam nadzieję, że teraz widzicie, z jakim kalibrem historii, niesamowitej narracji się w tym momencie stykamy. No i ostatecznie finał zapowiada się bardzo ekscytująco. Oczywiście nagram o tym osobny materiał, ale te dwie drużyny naprawdę zasługują na to, żeby być w tym finale i grały Zajebisty turniej i to będzie ogromna przyjemność móc za tydzień obejrzeć bezpośrednie starcie tych dwóch ekip. I dodatkowo jest to przyjemne, ponieważ Korea na sto procent wygrywa tegoroczny Worldsy. Ja się z wami żegnam. Jeśli podobał się wam odcinek A S M R-owy, to nie zapomnijcie zostawić subka, łapki i dzwoneczka oraz miłości na innych socialach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie mieć udany Halloween. Pa, pa.